Lubię się spotykać z ludźmi, lubię im opowiadać różne historie, lubię śpiewać piosenki, aczkolwiek nie jestem piosenkarzem, tylko jestem wykonawcą swoich piosenek, najczęściej swoich. I jeżeli ludzie są tego ciekawi, to właściwie należy im się przede wszystkim szacunek za ciekawość. Miejsce jest bardzo piękne, bardzo szlachetnie wykonane. Spotkaliśmy się z ludźmi, którzy, mam wrażenie, nie przyszli tylko na ekskluzywne jedzenie, ale również na spotkanie z wykonawcami i na spotkanie z Magdą Jeton, która świetnie prowadzi wywiady i bardzo się z nią dobrze rozmawia.
Jestem szczęśliwa, że mogę zapowiedzieć naszego gościa i nie tylko dlatego, że mówią o nim, że jest skrzyżowaniem świętego z grzesznikiem, poety z antypoetą, czyli posiada cechy, które robią na kobietach wielkie wrażenie, ale dlatego, że wiem, że jest bardzo utalentowany, że pięknie śpiewa, że bardzo interesująco mówi i proszę sobie wyobrazić, że do tego wszystkiego jest miły. Adam Nowak.
Tato bardzo chciał, żebym ja wszelki swój wysiłek poświęcił nauce, tak jak i on. Był bardzo dobrym naukowcem, a ja się zapisałem na koszykówkę.
Czy był na tyle apodyktyczny, że ciągle musiałeś być w opozycji?
Nie, ale próbował na przykład mówić, że ponieważ ja dużo biegam i dużo ruszam i że w związku z tym każdy młody człowiek, który to robi, jest spocony i czerwony na twarzy, to rodzice usiłowali mi wmówić, że ja mam coś z sercem. A ja się czułem świetnie, oprócz tego, że byłem spocony i zabiegany jak każdy młody chłopak w tym wieku i kompletnie na to nie zwracałem uwagi i słusznie, bo nic z sercem nie mam aż do tej pory.
Wierzę w to, że jeżeli wykonawca wychodzi na scenę i robi to, co powinien robić, to nie musi robić niczego zbędnego. Jeżeli ludzie są ciekawi piosenek, które się gra i przy tym nie trzeba tańczyć na łyżwach ani startować w konkursach tańca jakiegokolwiek, to bardzo jest to dobre i dla wykonawców, i dla słuchaczy, że ludzie się spotykają w określonym celu i wiedzą, dlaczego się spotykają, czego chcą posłuchać. Dla wykonawcy, który nie umiałby prowadzić spotkania, to to jest trudne spotkanie z blisko siedzącą publicznością, która zagląda na palce, jak się gra, czy coś się omsknęło, czy się nie omsknęło. Ale tak naprawdę jak się śpiewa i myśli się tylko o tym, co się śpiewa, to traci znaczenie. Ludzie chodzą na koncerty, które ich ciekawią i chcą się spotkać z artystami, którzy nie są szeroko promowani w mediach i mają swoją autonomiczną, ciekawą opowieść i takich ludzi jest mnóstwo.